Wam.
Fourchon est là.
Przyszedł Fourchaume.
Si Rémi, je le sais. Car quiconque demande reçoit, et qui cherche trouve.
Dziękuję, Anselmie. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje,
Et à qui frappe, il sera ouvert.
a kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą.
Que celui qui a des oreilles pour entendre comprenne.
Pięćset małych pływaków dla Włoch, pięćset dla Holandii, siedemset pięćdziesiąt dla Portugalii. Dobry Boże, muszę odnowić kontrakt z Kastanierem. Boże, ufam Tobie.
Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, ainsi soit-il.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Mes très chers frères, mes très chères sœurs, cette nuit, j'ai fait un songe.
Drodzy bracia i siostry, tej nocy miałem sen.
Cette nuit, j'ai fait un songe.
Tej nocy miałem sen.
J'avais quitté cette terre et j'arrivais au paradis.
Opuściłem ziemski padł i znalazłem się w raju.
Et j'arrivais au paradis pour y goûter aux béatitudes.
Znalazłem się w raju, by zaznać rozkoszy.
Saint-Pierre, qui m'avait reconnu, me demanda, « Vous êtes bien l'abbé Castanier ?»
Święty Piotr rozpoznał mnie i spytał, proboszcz Castanier?
Je répondis oui, mais je remarquai sur ses lèvres un sourire.
Odpowiedziałem, że tak, ale zauważyłem na jego ustach uśmieszek.
Monsieur le curé, savez-vous comment on appelle votre église ici?
Księże proboszczu, wiecie, jak tu nazywamy wasz kościół? Nie, święty Piotrze.
Non, grand Saint-Pierre.
Nie, święty Piotrze.
On l'appelle Notre-Dame des courants d'air.
Kościół Matki Boskiej od Przeciągów.
Je ne répéterai pas, je ne répéterai pas le navrant inventaire qui sont odieux, l'état des charpentes, hein,
Nie będę tego powtarzał. Sami widzicie, w jakim stanie są belki, dach, pęknięty dzwon.
là-haut, le bourdon fêlé, non, vous ne pouvez pas le voir.
Nie, stąd go nie widać.
C'est les gros qui devraient donner l'exemple.
Bogacze powinni dać przykład.
Les statues, cette chaire elle-même,
Posągi, nawet ta ambona.
Więcej tu nie przyjdę.
Monseigneur ne vient plus célébrer les cérémonies de la Sainte Confirmation.
Biskup odmówił przyjazdu na bierzmowanie.
Vous ne vous êtes jamais demandé pourquoi?
Czemu? Bo ostatnim razem nabawił się tu bronchitu.
La dernière fois qu'il est venu, il a attrapé une bronchite.
Smutne.
Mademoiselle Vaupier nous a quittés pour toujours, à la suite d'une pneumonie.
Panna Waupier odeszła na wieki, powalona zapaleniem płuc.
L'harmonium resterait muet sans monsieur Vidourlet.
Fisharmonia zamilkłaby, gdyby nie pan Widrul.
Il joue comme il peut, le pauvre.
Gra biedak jak potrafi.
Ainsi, je suis le curé de Notre-Dame des courants d'air.
Jestem proboszczem parafii Matki Boskiej od Przeciągów.
Et je me surprends à envier. Je me dis, il y a sur la terre des prêtres heureux, tel mon collègue de Paris à Notre-Dame, que je n'ai jamais eu le plaisir de rencontrer, et qui peut dire sa messe sans mettre une laine.
Zazdroszczę innym. Mówię sobie, że istnieją szczęśliwi proboszcze, jak kolega z paryskiej Notre Dame, którego nie znam i który odprawia mszę bez swetra.
Je suis le ministre de celui qui a dit frappez et l'on vous ouvrira.
Jestem kapłanem tego, który rzekł, kołaczcie, a otworzą wam.
Alors, je frappe à votre cœur.
Pukam zatem.
Me laisserez-vous à la porte?
Czy zostawicie mnie pod drzwiami?
Ouvrez-moi!
Otwórzcie!
Ouvrez-moi!
Otwórzcie!
Ouvrez-moi!